O wspólnym biznesie myśleliśmy z Tymonem od dawna. Zawsze marzyliśmy o tym, żeby był to właśnie lokal gastronomiczny.
Gastronomia to nie tylko biznes, ale też pasja. Gotowaniem zajmowałem się od małego, dlatego postanowiłem otworzyć lokal Fit and Fresh. Podajemy tam super sałatki i współpraca, praca w tym sprawia mi wielką przyjemność.
Nie chcieliśmy, żeby nasz bar był tylko projektem biznesowym. Od początku założyliśmy sobie, że w tle będzie pewna idea. Postanowiliśmy, że spróbujemy wypełnić rosnące potrzeby współczesnego człowieka na zdrowy i dynamiczny tryb życia. Wydaje mi się, że jakoś nam to wychodzi.
O biznesie w gastronomii myśleliśmy z Piotrem od dawna. To, co zrobiliśmy, spełniło nasze oczekiwania i jesteśmy z tego bardzo dumni.
U podstaw naszej filozofii leży założenie, że każde miejsce tworzą ludzie. Oto nasza ekipa.
Cześć, jestem Ola, pracuję w Fit and Fresh od samego początku. To jest nasz bar, ale nie jest to zwykły fast food.
Cześć, jestem Olga, robię tu prawie wszystko.
Cześć, jestem Kinga i w Fit and Fresh ogarniam zamówienia oraz staram się, aby szefowie za dużo nie wydawali.
Cześć, jestem Magda. Zdrowe odżywianie to moja pasja. To ja pomagam prowadzić fanpage'a.
Cześć, jestem Paulina. Nie lubię się nudzić, więc dbam o to, abyśmy mieli jak najwięcej klientów.
Cześć, jestem Patrycja. Moją największą pasją jest fotografia, ale na drugim miejscu mogę postawić pracę.
Cześć, jestem Daria. Pracowałam już w różnych miejscach, ale jeszcze nigdzie nie spotkałam tak miłej atmosfery.
Fit and Fresh najważniejsi są ludzie.
Do każdej sałatki dorzucam uśmiech gratis.
Nasza firma Fit and Fresh dba o to, abyśmy zapewniali jak najlepszą jakość obsługi naszych klientów i najlepszą jakość produktów.
Bardzo lubię pracę z klientem, a czasami lubię ogarniać dostawy.
Fit and Fresh nadążamy za modą na zdrowy styl życia.